Mamy podać zbiór wartości funkcji f o dziedzinie. W podpunkcie A mamy f na, od naszego x, to jest logarytm o podstawie trzy z x i jest to w przedziale od jednej trzeciej do jedynki. Czyli mamy f od naszej jednej trzeciej jest równe logarytm o podstawie trzy z liczby jedna trzecia, czyli mamy logarytm o podstawie trzy, trzy do potęgi minus pierwszej i jest to równe minus jeden. Bierzemy w takim razie f od naszej jedynki. Logarytm o podstawie trzy z liczby jeden jest równy logarytm o podstawie trzy z trójki do potęgi zero, czyli jest to zero. Zatem zbiór wartości jest to przedział od jeden, minus jedynki do zera. W podpunkcie B podstawiamy naszą jedną dziewiątą, czyli jest to logarytm o podstawie jedna trzecia z liczby jedna dziewiąta. Logarytm z podstawą przepisujemy, a jedną dziewiątą zapisujemy jako jedna trzecia do potęgi drugiej, czyli jest to dwa. Podstawiamy zatem dwadzieścia siedem. Logarytm o podstawie jedna trzecia z liczby dwadzieścia siedem jest równa logarytmowi o podstawie jedna trzecia z liczby trzy do potęgi trzeciej. Musimy przekształcić trochę naszą liczbę trzy do potęgi trzeciej i zapiszemy ją jako jedna trzecia do potęgi minus trzy i jest to minus trzy. Zbiór wartości w podpunkcie B jest od minus trzech do dwójki domknięty. W podpunkcie C podstawiamy jedną drugą i otrzymujemy logarytm o podstawie jedna czwarta z liczby jedna druga. Logarytm z podstawą przepisujemy i tą jedną drugą musimy wrzucić pod pierwiastek, czyli mamy jedna czwarta jest równa logarytm o podstawie jedna druga z liczby jedna czwarta do potęgi jedna druga, bo tu mamy drugiego stopnia, czyli jest to równe jedną drugą. I podstawiamy naszą drugą liczbę, czyli osiem, i jest to logarytm o podstawie jedna czwarta z liczby osiem, czyli mamy logarytm z jednej czwartej. Ósemkę możemy przedstawić jako cztery razy dwa i rozbijamy to na dwa oddzielne logarytmy. Logarytm o podstawie jedna czwarta z czwórki dodać logarytm o podstawie jedna czwarta z dwójki jest równe. Logarytmy przepisujemy z naszą podstawą i jest to jedna czwarta do potęgi minus pierwszej. Dodać Logarytm o podstawie jedna czwarta pierwiastek z czterech. Z pierwszego nam wychodzi minus jeden, dodać logarytm o podstawie jedna czwarta z liczby cztery do potęgi jedna druga. Mamy minus jeden, dodać logarytm o podstawie jedna czwarta z liczby jedna czwarta do potęgi minus jedna druga i jest to równe jeden, dodać minus jedna druga i otrzymujemy tak naprawdę minus jeden minus jedna druga, czyli jest to minus jedna cała jedna druga, a w ułamku niewłaściwym minus trzy drugie. Zbiór wartości w tym podpunkcie C to jest od minus trzech drugich do jednej drugiej domknięty. Podpunkt D. Podstawiamy jedną drugą i otrzymujemy logarytm o podstawie osiem z jednej drugiej jest równy logarytm o podstawie osiem z liczby dwa do potęgi minus jeden, czyli jest to logarytm o podstawie osiem, pierwiastek trzeciego stopnia z osiem do potęgi minus jeden. Musimy się pozbyć naszego pierwiastka, czyli jest to logarytm o podstawie osiem, osiem do potęgi jedna trzecia i do minus pierwszej. Logarytm z naszą podstawą przepisujemy do potęgi minus jedna trzecia i otrzymujemy minus jedną trzecią. Podstawiamy teraz pierwiastek z dwóch. Jest to logarytm o podstawie osiem z pierwiastka z dwóch, czyli logarytm o podstawie osiem, dwa do potęgi jedna druga. Możemy to zapisać za pomocą e, pierwiastka, że to jest pierwiastek trzeciego stopnia z ósemki do potęgi jedna druga. Logarytm z naszą podstawą przepisujemy osiem do potęgi jedna trzecia i jedna druga. Nasze potęgi musimy ze sobą wymnożyć, czyli mamy jedną szóstą i jest to wynik jedna szósta. Zbiór wartości jest od minus jednej trzeciej do jednej szóstej domknięty.